To jest Ben Gaya ze swoją nową piosenką. Jeśli odejmiemy tu wszystko, co stworzyła sztuczna inteligencja, to wszystko, co pozostanie, to będzie tylko kilka linijek poleceń w oprogramowaniu AI. Cześć, jestem Ben Gaya, pierwszy w Europie piosenkarz AI.
Wir wollen den Menschen zeigen, was ist möglich mit den aktuellen KI-Tools.
Chcemy pokazać ludziom, co umożliwiają obecne narzędzia AI. Ben Gaya został stworzony przez niemiecką agencję w Bremie przy pomocy sztucznej inteligencji. Jest to kolejny krok w świecie, w którym sztuczna inteligencja ma coraz większy wpływ na nasze codzienne życie. Wiele osób przyzwyczaiło się do wirtualnych modeli, takich jak Shudu Grame, do śledzenia wirtualnych influencerów, takich jak Nanuri, czy kibicowania wirtualnym gwiazdom pop, takim jak Hatsune Miku. Szczególną cechą muzyka Bena Gai jest to, że został stworzony w całości za pomocą oprogramowania AI. Czy w przyszłości sztuczna inteligencja będzie tworzyć lepszą muzykę? Czy prawdziwi muzycy staną się zbędni?
Also den Mensch unersetzlich macht auf jeden Fall die Möglichkeit, Gefühle zu haben, Dinge zu durchleben und aus den erlebten Dingen dann Musik zu kreieren.
W każdym razie to, co sprawia, że ludzie są niezastąpieni, to zdolność do posiadania uczuć, do przeżywania, następnie tworzenia muzyki z tego, czego doświadczają.
Das kann eine KI nicht. Und das ist ja auch das ganz Wichtige.
Sztuczna inteligencja tego nie potrafi, a to jest naprawdę ważne.
Eine KI kann nur mit dem arbeiten, was ihr gegeben wurde und was ihr gesagt wurde, was sie damit tun soll.
Sztuczna inteligencja może pracować tylko z tym, co jej dano i co kazano jej z tym zrobić.
Eine KI kann überhaupt gar nicht selbstständig irgendwelche Dinge entwickeln oder auf eigene Ideen kommen.
Nie może niczego niezależnie rozwijać ani tworzyć własnych pomysłów.
Das geht nicht.
To niemożliwe. A to jest to, co my ludzie mamy i zawsze będziemy mieć.
Und das ist das, was wir als Menschen haben und immer haben werden.
Ben Gaya po raz pierwszy wychodzi na wirtualną scenę w lipcu 2024 roku. Pojawia się wtedy jego pierwsza piosenka Sunshine Soul. Została ona obejrzana ponad 1 200 000 razy. Reakcje internautów są mieszane, od określeń nudny czy przerażający do absolutnego zachwytu. Florian Schemberger i Pia Schreiber oraz ich zespół spędzili około 3 miesięcy, pracując nad wirtualnym piosenkarzem.
Für uns steht über dem Ganzen immer dieses Forschungsding, also dass wir herausfinden, was er für eine Relevanz für uns haben kann, was er für eine Bereicherung für uns sein kann, was die KI für uns als Digital Business sozusagen <laughs> bedeuten kann, also wo wir sie einsetzen können und wie wir sie nutzen können.
W tym wszystkim najważniejszy jest dla nas poziom badawczy, czyli chcemy się dowiedzieć, jakie znaczenie może to mieć dla nas, jak może nas to wzbogacić, co sztuczna inteligencja może oznaczać dla nas jako cyfrowego biznesu, to znaczy gdzie możemy ją wykorzystać i jak możemy ją wykorzystać. Aby stworzyć obrazy, filmy i muzykę dla Bena Gai, Florian używał typowych narzędzi sztucznej inteligencji.
Erfolgt alles über Texteingabe. Ich kann im Prinzip bei einem erstellten Bild bei Midjourney Bereiche markieren, ob es ein Hintergrund ist, ob es die Person selber ist, und kann diese per Texteingabe auch noch wieder verändern.
Wszystko to odbywa się poprzez wprowadzanie tekstu. Za pomocą Midjourney, narzędzia sztucznej inteligencji, mogę zaznaczyć wybrany obszar obrazu, obojętne czy jest to tło czy postać.
Das heißt, ich kann ihm, wenn er ein weißes T-Shirt anhat, kann ich dieses T-Shirt markieren, kann ihm sagen, es soll bitte blau sein oder es soll grün sein.
Mogę dokonywać zmian, wprowadzając tekst. Jeśli osoba ma na sobie białą koszulkę, mogę zaznaczyć tę koszulkę i powiedzieć, aby była niebieska lub zielona.
Das ist alles möglich und von daher kommen wir relativ einfach zum guten Ergebnis, was wir uns auch vorstellen.
To wszystko jest możliwe, więc dobry wynik można osiągnąć dość łatwo, a na tym właśnie nam zależy.
Narzędzia muzyczne, takie jak Suno, działają na tej samej zasadzie. Potrzeba jednak sporego doświadczenia, by na przykład głos Bena Gai brzmiał za każdym razem tak samo. Ostatecznie to człowiek pozostaje kreatywny, ze sztuczną inteligencją lub bez niej.
Davon wird es mit Sicherheit in der Zukunft jede Menge geben und es wird mit Sicherheit auch ganz viel Müllmusik da draußen geben.
W przyszłości z pewnością będzie tego dużo i z pewnością będzie tam dużo tandetnej muzyki.
Und das ist eigentlich gut, weil am Ende des Tages wird die Musiker und die Musikerinnen, die ernsthafte Musik machen, die ihre Gefühle da reinstecken, die Songwriter und Songwriterinnen, die da erfahren mit drin sind, die werden sich ganz groß unterscheiden von dieser ganzen KI-generierten Musik.
I w gruncie rzeczy to dobrze, ponieważ ostatecznie muzycy, którzy tworzą muzykę na poważnie, którzy wkładają w nią swoje uczucia, autorzy piosenek, którzy mają w tym doświadczenie, będą bardzo różnić się od całej tej muzyki generowanej przez sztuczną inteligencję i w końcu o to w tym wszystkim chodzi.
Und das ist dann auch das, worum es am Ende des Tages geht.
Chodzi o to, że nie chcę tylko słuchać muzyki, ale także ludzi, którzy za nią stoją, historii, która jest opowiadana.
Es geht darum, dass ich nicht nur eine Musik hören möchte, sondern auch den Menschen, der dahinter steht, die Geschichte, die erzählt wird.
Wirtualna gwiazda i jej piosenka stworzona w komputerze raczej nie dostarczy takich emocji. Przynajmniej jeszcze nie dziś.